Łapkę w górę i subskrypcję zapraszam. I dzwoneczek i komentarz, będziemy razem z wami grać z bratem. To jest Janosik, ale on teraz nie gra. Skina nie mam, powiem wam. Nie wiem, co sobie tu zagrać. Szybka dostawa. Może sobie zagramy. Albo nie, czekajcie, dałem tu szybką dostawę? Albo wiem. Szybka dostawa to jest takie solo. Tu tylko można lądować, bo tu masz strefę. Szybka dostawa, tak się nazywa. Ej, lecę w... Napiszcie w komentarzach, czy wam się ta gra podoba, czy nie. Ogólnie. Ile tu ludzi poleciało? Ile tu ludzi leci?
Siemano, Franek, ty nagrywasz?
No, oczywista. Jest paczka, jest paczka, mówię. Jest paczuszka. Je, jest, wylądowała paczuszka.
To leć szybko, bo oni potem tu się zejdą.
No dobra. Strefa się... Co jest za broń? No to biorę, patrz co ja mam. Janek. Patrz co ja mam.
Ha, ha, ha.
Chore, nie? Jak tu wali. Jo. Mówię wam. Ta gra jest zarąbista. Ej, jest typek. E, co ja zrobiłem? Puściłem sobie rakietę tam, gdzie nie miałem. Ej, patrz! Patrz! Jestem tutaj i tu paczka zlatuje. Tu paczka zlatuje, patrz. Paka zlatuje. Widzisz? Weszłem w miejsce, gdzie paka. Ja się muszę pozbierać. Pospieszyć. Co tu jest? Ty, weź tu.
Ha! Dobra, pięć! Pio, piąty? No byłem. Ja nie mogę, dobrze nam idzie teraz. osiemnaście puchów dodało i sto czterdzieści żetonów. Widzicie, jak to się gra. Wow. dziewięćdziesiąt jeden puchów na koncie. Ej, ej, yo, yo. No w sumie... Może za chwilę będziemy kończyć odcinek. Trzeba coś sprawdzić. Ja nie mogę, jaki głos. Ja nie mogę, jaki głos. No, za chwilę będziemy kończyć odcinek. Jezu, co tak jeździ? Co mi się to po... Co tam motorki jeżdżą? A wiecie co? Zagramy sobie drużyny nawet. Ciekawe, czy mi ktoś odpowie na pytanie, jak to zadam. Nie? Wiecie, zadam, zadam pytanie. O, jest ta broń! Jest ta broń. Jest ta broń, moja ulubiona broń. sto sześćdziesiąt naboi. Ciekawe, czy mi teraz odpowiedzą. Kurde, jak ja ich nie lubię. Tych, co oni to giną mnie. Jej, po prostu. Czekaj, wyszłem poza strefę. Znaczy nie będę wychodził raczej poza strefę, bo nie będzie źle. Będzie po mnie.
Nie wiem, gdzie typy łażą, nie? Ale wiem, że oni gdzieś tu będą łazić. dwieście pięć typów jest. W korze się chowie. W korze się schowałem. I tu się będę krył. Strefa rusza. I ruszyła strefa. Czyli w korze się raczej. Ja nie mogę, ile ludzi ginie. W sumie widać, że jestem tu z nich najlepszy. Dobra, nie będziemy go gonić. Nie będziemy go zmuszać do gonienia, nie? Dobra, jeszcze. Typy! Typki! Nie, typki są. Typki na horyzoncie. Ja! Mm. szesnaście. Nie. Puści. Jeden puszek dodało. Dobra, chyba już będziemy zakończać live'a. Dwie gierki były. A to
Koniec debilu live.
będziemy zakończyć ten odcinek. Na razie.